I siemanko widzowie, z tej strony WolfGame, zagramy sobie ponownie w Call of Duty Black Ops sześć.
Savati, we need the C four.
Wiem, wiem, już się biorę. I właśnie robimy teraz, jesteśmy teraz w kasynie, ale robimy też napad na safe, czyli e, tam, bo tam w środku jest dużo pieniędzy, wiem, że tutaj leżą też pieniądze, ale musimy zdobyć te pieniądze. Mam tutaj w środku też broń, która nam się może przydać do innych celów i... No dobra, <laughs> wysadźmy w końcu ten safe, bo ja wam szczerze mówiąc dość już tego kasyna. Trochę spędziliśmy już czasu, wystarczy mi to.
Showtime.
Czas na show, dobra. Ale to wybuchnie, no to może się... Może się usuniecie jeszcze bardziej, bo to wybuchnie, panowie. Felix.
Igniting.
A, dobra, ja myślałem, że to wybuchnie.
Remember, we won't have long before the security response arrives.
Jakbym nie wiedział.
Time for the grand finale. Seth,
A i teraz... A dobra, to teraz mogę zdetonować. Dobra, to otwieramy.
Did it work?
To działało.
Flawlessly.
Pięknie. Kurde, ja mam tylko pistolet.
If you kindly locate the panel.
O. Hmm, czekajcie, ja się tylko, tylko tutaj uzbroję na tą bitwę. Ale co, nie ma tu broni poważnie? Chyba jaja robicie ze mnie.
Much appreciated.
we're about to have company.
Spoko.
Get out here and grab yourself a gun, Seth.
A. Skąd to się niby wzięło teraz? Nie mam to jeszcze jednej broni.
Right on time. Light 'em up.
Jakiś dobry pistolet. O! Dobra. Mamy te bronie, które wzięliśmy z tego innego pokoju.
Right side from the stairs.
Ale będzie ostro. Wynocha!
Target spot.
Wiem, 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 wiem. Spokojnie. Dajcie mi inną broń. Tak, co tu jeszcze mam? Dwa pistolety? Nie wiem, ja, ja mam wrażenie, że więcej broni wziąłem. Ich tutaj nie mam.
Right, from the elevator. How we doing, Felix?
It's a complicated procedure.
Oła.
To our left.
O, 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 skąd? Skąd mi tyle zadaliście, panowie? A. Dobra, wszystko wyjaśnię. Wszystko wyjaśniło. Się z różnych stron bierzecie. Wynocha.
Felix, update.
I require more time.
To więcej czyli ile, chłopie, ja tutaj patrz, co się dzieje. Kurde, mam granaty jeszcze, czemu nie używam? Bum!
Seb, over here. These assholes preoccupied.
Chłopie, no otwierasz mi przy, od razu przede mną, chodź.
Seb, Come here.
Przeładować, no.
Rolling with you.
Hope you're ready, Case.
Dawaj.
Get back!
No, wiele to nie dało. Może trochę.
No, hmm?
O nie. Ci, którzy nas złapali.
Well, I think you've wasted enough of our time. Francesco, let's finish up and take them down below. Go help them up there. I'll take care of this myself.
O, i właśnie chyba teraz wsadziliśmy ten safe.
You know something about this?
Ty!
And here I thought we were gonna let you off easy. <laughs>
O, chłopie, masz przerąbane.
Oh no. The canal is too good for you. <sighs> This is gonna get real uncomfortable now.
O! No to się nie wyszło.
Payback's a bitch.
Żegnam.
Now grab some hardware and get to the archive room.
Dzięki. O, chłopie. Nawet nie miałem sobie poradzić z jednym tutaj zakładnikiem, no to wstyd, po prostu wstyd. Dobra, zawsze moje wyposażenie jest karabin i strzelba, zawsze.
What's going on in the vault?
Zawsze te dwie bronie biorę ze sobą. Tema! To się nie wyszło, co? Chciałem granatem rzucić. Wow, co jest? Co jest?
Felix, get it open, now!
Spoko, spoko. Aha, tutaj jest ten safe! Tak blisko się nie spodziewałem.
Archive room security is down.
My man!
Whatever the Pantheon's hiding, Case, it's in box B twenty-four.
Dobra.
Keep going. All the way back. Case is on it.
Mamy.
Looks like a dossier of some kind.
Może pieniążki weźmiesz?
Stow it. Case, Lutazzi, heading your way.
To nie.
We're still pinned down over here.
O, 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 zauważyli mnie. Chamy. Dobra, załatwiłem ich. Jednym magazynkiem. Poka, poka. Pokaż tu strzelbę. Jest lepsza, dobra. Dzięki.
We're out, Case. Coming your way.
Idę, idę. Potrzebuję trochę czasu. A to wy.
Let's go. We got a boat in the canal with our name on it.
Padamy stąd.
Great work, Case. You really took one for the team.
No już chyba z jakimś dynamitem, co?
Follow me.
Heavy enemy presence on the main floor. Some civilians still running around, too. Watch your fire.
Dobra. Wow. Mogłem kierować jeszcze.
Tangos by the bar.
Kurde, oczywiście. O, ho, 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 spokojnie. Nienawidzę właśnie. Spokojnie, życie się odnowi. Się odnowi życie i idziemy dalej. Dobra, panowie. Muszę przyznać, że ta broń mi się bardzo podoba, no dobrze strzela, tak szybko. I łagodnie. No chyba trochę odrzut ma, ale to nie przeszkadza. Dobra, zbliżmy się trochę. Łap.
Behind the slots.
Oła. Dobra, chowaj się. Co za dziwne noże. Prawda, bardzo dziwne. Spokojnie. Kurde. Tak ja tu za chwilę zostanę, żeby się, że się znowu odnowiło. Jedziemy. Mam ich. Zbliżam się. Nie widzę tu żadnych wrogów, ale jeszcze tam są gdzieś. O, tutaj na przykład.
Hey, I see us here. A couple of those elites. Asshole with the shield. Scratch that. Two assholes with shield.
Tu to? O, dziękuję. Miło, bardzo miło. Z strony gry.
Maintain distance, people.
O nie!
Try to flank them.
Co wy tu macie? Co to jest? Jakieś sterydy. Nie, czekajcie, nie, nie. Jakiś slow motion mamy. Oho. Ale nie, nie, dobra, to nie jest takie dobre. Niech mi to zniknie, proszę.
Take these guys out.
Już takie dobre, to, to mi się...
They don't go down easy.
Aż tak mi się nie spodobało. Kurde! Panowie, weźcie się! Oni granatniki mają. Ale mają chociaż limit tej tarczy, trzeba im po prostu to zniszczyć. Zdychaj. Mogę zniszczyć to? O, idealnie. Oho, dobra, panowie się nie paczkują ze mną. A, kurde. Słuchajcie, ja sobie poszukam tu jakiejś dobrej broni albo jakiegoś... Dawaj to. O to chodzi. Kiedyś im to puści. Dobra, chyba im trochę zabrałem. Mam taką nadzieję. Ach, zawsze się przeładowywuje to dziesięć lat, ale cóż, no takie życie. Już jednego załatwimy.
Kurde, weź tej tarczy, gdzie... Ja nie trzymam normalnie. czterysta amunicji mamy, znaczy naboi, ale... Ja nie mam... Ja się na razie nimi tutaj zajmę. A, nie wyszło. Kurde, on ma... Ja nie mogę z tą tarczą, ja widzę tego. Tak, chwila. To już przeładuj to. Dobra, dobra, mam plan. Tu jestem! Działa. Kurde, ja nie, pompy nie mam, nie mam pompy, nie mam pompy. Wracaj, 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 wracaj. To dajcie mi shotguna, którego zostawiłem na pastwę losu. A to? Eee, to jest lepsze. Kurde, ja, te bronie są takie same. Nie! Kurde, obczaili mnie. O nie. Ach, tutaj chyba spędzimy jeszcze trochę czasu z nimi. A nie mam nic do leczenia. Uuu, dobra. Nara. Wziąłem jednego. Plus chociaż jakiś. Dobrze jest to, że oni się obracają też co jakiś czas do innych tutaj członków. Ja mogę zawsze i tak zaatakować dobrze. Dobra, spokojnie, ja muszę to obczaić jeszcze. A, nic mi nie zadał nawet. Chłopie, nic mi zadałeś, przykro mi. Chodź tu. Kurde. Ciężko z nimi. No właśnie, wiedziałem, że... O, kurde. Wziął mnie teraz. Nienawidzę ich dlatego. Dobra. No i znowu. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego. Gdzie on jest? Się chłopa zaznaczę. Chodź. Zdjęcia na pamiątkę. Dobra, już wiem, gdzie on teraz jest i czy jest odwrócony. Odwrócony raczej. O, patrzcie, teraz jest na przykład.
Jak się odwróci, to będę strzelał. To jest mądre. Chodź tu! Jeszcze jeden strzał! Lub dwa. W końcu! Ty chamie. Tarczy nie wezmę, co? Nie wezmę tarczy. Padamy stąd. Eee, która strona? Gdzie jesteście? A, tu. Ej, ej, ja tu nic nie widzę. Tu nic nie widzę. O, teraz. Amunicja. Dobra, tutaj, tutaj śmieszne noże takie. Dobra. Dobra, idzie. O, tutaj. A to nie koniec! Tylko nie te bomby. O, sorry, Felix. Nie chciałem. Już taki okrutny. Wiem, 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 dzięki. Dzięki, że mnie uprzedziłeś dopiero teraz. Co tu mamy? Ehm, dobra. Czas się zamienić chyba na jakąś inną broń. No, dziękuję. Cześć, jak tam? Czy on znikł przed chwilą? W... Nie, dobra, nic, nie, nic nie powiem. Co jest? Jak tu ciemno, kurde, nic nie widzę. Ja widzę tego zawsze. Jak w grze jest ciemno, ja potem nic nie widzę wrogów. Dobra. A spokojnie, to się uda. Bez pośpiechu. Kasa. Nara. Chodź tu już. Kurde, gdzie on jest? Żegnam. Gdzie? Nie, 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 wyłaź, wyłaź, wyłaź. Nie będę nad sobą patyczkował. Chłopie. Kurde! Sam jesteś ślepy. Co? Dobra, zjeżdżamy stąd. Będę ich wszystkich zabijał.
Nice job, everyone. Now to find out what's in that dossier.
A, no i fajnie. Kasyno zostało Obawiane.
We went through everything inside that box from the casino's archive room. Seven Felix were right. The Lutazis were moving Pantheon cash through the casino with a healthy cut in return. We got the breakthrough we needed. Records of wire transfers to a lab in southern Iraq, directed to Matvey Gusev. We'll notify Adler so he can take a look on the ground. Time is short, but if we can get our hands on the Pantheon's bioweapon expert, we just might break this whole thing open.
Okej, dobra, wszystko jest jasne.
Nice that. Look, you know you're in D C, not fucking Alaska, all right?
Mm. Yeah. Be quiet, quiet.
When in Rome, I suppose.
Case, Felix.
No dobra, jesteśmy.
After you.
We'll get back to that.
Świętujemy.
It's Adler. Say again.
Marshal. He's gone.
Elaborate.
The lab's empty and Gusev fled.
So we're fucked.
Not yet. One scientist was still inside with a canister of the cradle. Like the one we picked up at the palace.
And?
We had a stimulating conversation.
How stimulating.
It's a frame-up. Pantheon's activities will point right to Saddam Hussein. Gusev's heading to the Kuwaiti airport as we speak.
No, that, that airport's in a war zone. Even if we head your way soon, can we reach it?
I have a CENTCOM connection in the area who might be willing to help us.
Might, huh? Well, if we leave within the hour, we'll make it by morning.
Już się wbili.
Out.
No dobra. Czyli...
Case, let's get ready. We'll get some shut-eye on the way.
Eee, to mamy kolejne takie kłopoty.
You were impressive today. Finally, legendary.
Coś powiesz jeszcze?
What's on your mind?
Coś ci się przyda? To tu mamy. Eee, stanowisko zarządzania, okej.
I need to make a
A, za to gotówkę, warsztat broni.
I'm the
A, to jest ciekawe. Dlatego są te pieniądze. Mm. To mi się podoba.
Man mercilessly.
A jeszcze, co, co jeszcze mamy? To mam zrobione. Weźmy to. Czyli do strzelania taka... Nie wiem, czy się nazywa arena strzelania.
Dobra, i możemy sobie wziąć stację sprzedaży. Dobra. Ja mam pieniądze, to weź sobie tu i tak już nic nie kupimy więcej, dobra. No, oczywiście browarki też. Nie no, gościu u nich. A, dobra.
You hear back from Livingston?
No. But Felix sent him everything we know about Harrow and the Pantheon.
To na misję, dobra, na razie.
Harrow might still have his ear. Or she doesn't. But he still doesn't trust us. Who fucking knows?
He's gotta be rattled either way.
Eee, sprawdź plan treningowy. A, możemy sprawdzić jeszcze miejsca. Gdzie one są? Eee, ten plan treningowy jest tutaj na, dwo na dworze. Tu są drzwi. Sprawdzimy sobie to jeszcze, jest coś ciekawe. Gdzie to? A, tutaj jest. Okej, jak to działa tutaj? A. O, dobra, dobra. Dobra, nie, ja tu nic kupować nie będę jeszcze, nie, nie. Nie wiem, co muszę tutaj sprawdzić, no. Dobra, zobaczymy, sprawdźmy sobie ten stanowisko broni, bo to mnie najbardziej kręci teraz. Gdzie ono jest? Przed chwilą gdzieś mogłem to widzieć. Gdzie, gdzie jest to stanowisko broni? Tu. To mnie najbardziej interesuje. Eee, dodatkowe magazynki. To chyba będzie w meczu będą to używać, czyli w misji. Eee, zastrasznik wiadomości. Dobra. Czyli jest fajna sprawa nawet. A, a te inne gdzie są? Te, ten trzeci stanowisko? Gdzieś w kuchni. Czyli chwilę, gdzie, gdzie była kuchnia jeszcze? Ten dom jest ogromny, to jest istny labirynt normalnie. E, nie, to nie było kuchni. Tutaj też chyba nie. W piwnicy macie? Nie, muszę to sprawdzić. Kurde, panowie na piwnicy mają.
Daniel Livingston's been planning my retirement party for half a decade. He wants a huge blueprint of the C I A.
Panowie, czy wszystko pozwalane. Zakręćcie te zawory.
He can hunt me down as long as he wants. But he'd never think to look inside a former K G B safe house.
Chyba naprawiłem.
Even if he knew it existed. <laughs> See, Daniel, I can be creative too.
Akurat tutaj te rozmowy w takich, takich radiach mi w tych Call of Duty zawsze nie interesuje zbytnio. Dlatego tak nie słucham tego za bardzo. Gdzie jest kuchnia? Mógłbym się dowiedzieć. A tu jest, kurde. Um, tu. Eee, opancerzenie. O, dobra, opancerzenie, dobra, to mnie interesuje, to jest dobre. Eee, przepływ adrenaliny, odpadki ostrza, ułamki ostrza, o co z tym chodzi? Muszę otrzymać przy więcej obrażeń od wybuchu. Nie, dobra. Eee, super ładunek. Sporo tutaj jest. Wrestlingowy, stacja sprzętu. Dobra, zostawmy sobie to na razie jak jest. Dobra, widzowie, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem na kanale, jeżeli chcecie więcej z Call of Duty Black Ops sześć, to widzimy się już w następnym odcinku. Do usłyszenia, cześć.